Cześć, witajcie, ja jestem vuppo, a to jest drugi odcinek z Happy Wheels, a tak, z szczęśliwych kółek, zadowolonych, tak. I co dzisiaj? No dzisiaj, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, pobawimy się w levele, poziomy od graczy. I weźmiemy, posortujemy <clears throat> od najnowszych. Można jeszcze sort by rating. A nie, muszę newest. We'll play, wait, ok. No i git, już mam konto, sobie zrobiłem. Ale dobra. I co by tu zacząć? Zaczynamy. No tutaj jakiś przykładowy sobie odpalę. Powiem wam tylko, że... O, co jest? Będę teraz... Będę. Na koniec będzie niespodzianka dla was. O, zobaczycie jaka. I hope you enjoy your that. No, dobra. Nie. Aha, dobra. <laughs> Udało się, level drugi od razu. Splash. Wow. Nie, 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 nie. Change character. Ja lubię grać z tym chyba. On potrafi skakać, no i jest. A nie, tym gównem też nie lubię, ale dobra. Wow, ale wleciał, yeah. I jump, jump, 360. Front, uuu, dobra. Nie, tu nie, tu nie, tu miałem nie iść. No ale dobra, jak już muszę zlecieć, to... Wow, deszcz. <laughs> Deszcz krwi, okej. Weźmiemy jakiś inny level, bo ten troszkę dziwny jest. Tutaj mam play count, a ten ma duży głosów, więc zagramy sobie. Right, die, one ball, kid. O. Jak go się łapie? Wow, nie, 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 tak nie. Jak ja mam go złapać? Trz, trz. Wow, fajne, fajne, jeszcze raz. Restart level, restart. Go! I short train. Ale fajnie. Trz. One ball. O, jedna kulka więcej, tak? Short train, ale piękny rzut. O je, trzy kulki. Ja chcę win, ja chcę win. O. No nie, zawsze ten deszcz. A trzy kulki. Wow, mini balls, co to? <laughs> No, ale fajne.
Dead. Nie, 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 jeszcze raz, ja muszę wygrać. Nie ma szans, że ja tego nie wygram. Pięknie, pięknie, wyśmienicie wręcz. Tak jest, tak się gra, widzicie? Może niekoniecznie tak, ale nie, no to mi się podobało, nawet zagłosuję, 5 gwiazdek. A co mi tam? Niech autor ma, bo się fajnie natrudził, myślę nad tym. Okej, tu mamy też sporo głosów i zagrań. Press Z to grab the rope. Okej, a mogę dalej jechać? Uuu, nie, nie. Jeszcze raz, na czym to polega, tak? Uff. Nie, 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 ja takich nie lubię. Bo nie wiem, o co w nich chodzi do końca. Okej, co my tu mamy jeszcze? Kill yourself. O, biorę, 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 biorę. O, shit. Nie, jeszcze raz. Teraz polecimy do tyłu. A, czyli tak to działa. A ja chcę tam wejść. Nie, oszukałem. Nie, nie, nie bawię się tak, nie bawię się. Co my tu mamy? My first level. No zobaczymy, masz sporo głosów. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Change character. Ja lubię tego najbardziej. Gdzie jest ten ziomuś? To jest ten? Nie, nie, nie. No gdzie on jest? O, tu, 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 tu. Tego najbardziej lubię. On może skakać i wszystko jest kozacki. Tam coś było. Wow, piłeczki. I lecimy. Nice, motherfuck. Wow, trz. Jeszcze raz, ale było dobrze, było dobrze. Tylko muszę uważać tam pod koniec, żeby tak. No. Uuu, nie, jeszcze raz. R. Dobra. Teraz się uda, nie ma szans, żeby się nie udało. No co jest? Nie, jeszcze raz. I teraz już na pewno się uda. Już na pewno się uda, okej. Tu spokojnie, spokojnie, żeby nóg nie połamać. Oh yeah. Tu była jakaś mina, dobra. Tu muszę się zatrzymać, żeby tak szybko nie jechać. Tu też. I co? Nie. Nie, nie, nie. To tak nie miało wyglądać. Dobra, lecimy dalej. Sporo tych leveli się tworzy. Ludzie, gracze tworzą. Okej, jakiś super level. O, jak ja mam to przejść? Dobra, mniej więcej się udało. <laughs> Albo idę. Dobra, jeszcze raz, jeszcze.
Jo! A, dobra, już wiem. Mogę je zniszczyć. A teraz się cofnę. I z pełną parą wjedziemy. Trz, dobra, kolejne zniszczone. Teraz znowu do tyłu. Ale nie za mocno. Pięknie. Dziecko ucierpiało, ale co tam? O, butelki. Dobra, jeszcze raz. Dobra, jest, pięknie. Troszkę dziecko znowu. Znowu jakieś kombinacje. To jakieś zapałki są w ogóle, czy co to jest? Okej. Jeszcze raz, jeszcze raz, teraz mi się uda. Pięknie. Pięknie, lecimy dalej. Bonus level. A jak ja mam to odpalić? Jak przez to przejechać w sumie? Leć, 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 dobrze, dobrze. Wow, shit. Tak to nie miało wyglądać. Spróbujmy czegoś innego. O, tu jest sporo głosu. Mine Kusim. O, zagramy sobie w Kusima. Ktoś stworzył dla niego mapkę. Zobaczmy, jak ona wygląda. A, dobra, tutaj trzeba change charakter i wziąć kogoś szybkiego, może ziomka na wózku. Będzie szybszy, albo... Dobra, no trudno. Trzeba lecieć, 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 lecieć. Nie, to nie wyjdzie. Jeszcze szybszego trzeba. Może na rowerku będzie szybszy koleś? O, jakiś problem. No, czasami tak jest, ale okej, lecimy jeszcze raz. Kto ma? Spróbujemy. No, co jest? Ja chcę tu pograć, a wy mi nie dajecie. Na sankach może. Dobra, może chwilę czekam, czekam i teraz. O, to. No! Co wam jest? Dajcie mi zagrać. Może na wózeczku, bo on ma turbo dopalacz. Nie, dobra, nie, coś... Nie idzie mi ten level, albo on jest nie do przejścia. Under or over. Zobaczmy. Dobra, mojego ziomka biorę. Te. Kurde no. Nie dość, że musiałem tu konto założyć, to jeszcze mi nie dajecie pograć. Co za chamstwo. To już grałem przed chwilą, nie wchodziło. A nie, nie, nie wyszło. Okej, Epic Heart the Donation. Aha. O co w tym chodzi? Lecę. Lecę, bo chcę. Nice. Wow, ale fajne. Cioch, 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 cioch. Że w tym czasie się czegoś napiję. No, lecisz? Wow. Ale zmyślnie zrobione.
No, wleć, wleć, wleć. Wait, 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 wait. Pięknie. Nie no, ale ktoś się musiał napracować genialnie. O, trz. Please rate 5. Tak, dam ci rate 5. Jak tylko skończysz, będzie winner, ale nie ma. A nie, mogę, dobra. Nie no, to mi się podobało. Naprawdę, naprawdę ktoś się napracował przy tym levelu. Więc czemu by go nie wynagrodzić? Okej, no tu znowu coś nie wchodzi. No nie wiem, co ma być. To miałem. Slaughterhouse też. Już nowe levele doszły, widzicie? Nie, to jest niesamowite. O. Znowu takie rzucanie. Dev. Trz. Aj. Jeszcze raz. Łap. Trz. O, plus jeden bal. Nob. <laughs> Ja ci dam noba, ty śmieciu. O, masz win. Tak jest, tak się gra, nie? Wyśmienicie, kozak jest. A, muszę zrobić chwilowe cięcie. Okej, lecimy dalej. Musiałem odebrać telefon, bo tutaj na molni jacyś dzwonią. Trzeba było ich pogonić i mogę dalej nagrywać. Kiedy? Win or lose? No oczywiście, że win. Jeszcze się pytasz? O, jaki fajny misio. Dobra, tutaj mam lecieć. Ale nie tak. Dobra, no żyję. <laughs> Here. Nie, jeszcze raz. Nie, no fajny, fajny. Podoba mi się ten tutaj. Dobra, teraz jakoś tak swobo. O, to muszę zahaczyć. Dobra, no. Bez nóg też się da jechać, ale już niestety bez rąk i ciała i bez niczego nie. Dobra, tutaj muszę się odbić. No i znowu nie wyszło. Jest, rowerek jedzie. O, same koła. <laughs> Dobra, jeszcze raz, teraz mi się uda, nie ma. A ja w ogóle ja nie myślę, ale dobra, udało się. Jest, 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 pięknie, pięknie, dobra. Nie, no fuck. Ale patrzcie. A nie, myślałem, że tam się da. No i co? No pięknie było, a teraz już nie jest. No, co jest? Jeszcze raz, jeszcze raz. Podoba mi się ten level. Aczkolwiek jest trudny, ale ja lubię trudne levele, jak się wymaga od gracza. Pięknie, dobra, dobra. Bez nóg też dam rady jechać. No biorę się. A jak nic nie będę wciskał, przeżyję? No nie do końca, ale... Dobra. Nie, bierzemy coś innego, bo jak za dużo już wtapiam, to ja już się denerwuję i... First Pogo Jump! To jest Pogo. No! Still bad. Better.
A ty kurde. Wiem, na jakiej ty zasadzie działasz. Pięknie, dobra, dobra, o to chodziło. Teraz zrobić backflipa. Jest, ustawienie i skakuj. Pięknie, dobra, dobra. Teraz znowu backflipa. Nie, nie, jeszcze raz. Nie, nie wyszło, jeszcze raz. Wow, amazing. Wow, jestem na wow. I aż prawie. Dobra, teraz mi się uda, już nie ma bata. I pięknie, pięknie. Good, good. Teraz good, good. Lecimy. Amazing, jestem amazing. Aj, dobra, nie wyszło. O, już się urwałem. No trudno. Dobra. Więc co, no miały być 15-minutowe odcinki, więc mi zostały jakieś 2 minutki, a teraz pokażę wam tę niespodziankę. Jeden z moich widzów stworzył dla mnie level. Zaraz... Kupię. Happy Wheelsy. Stworzył dla mnie level, więc prosił mnie o przejście i jak najbardziej chętnie go przejdę. Jeżeli <laughs> macie wolny czas i chęci, to jak najbardziej zachęcam. Oczywiście wszystkie będę grał, jakie stworzycie, tylko musicie mi dać znać, że stworzyliście. Możecie mi podać linki, bo tutaj widziałem, że można do konkretnego levela i wtedy szybciej na niego trafię. I na pewno zagram, nie bójcie się, jak tylko Happy Wheelsy mi na to pozwolą i nie będą tak zamulać. No dajesz, dajesz. No loadinguj się. Ja chcę tu zagrać. Wiecie co, może zrobię krótkie cięcie i powrócę, gdy już to będzie działało, bo tutaj coś za mocno laguje. Okej, już jestem. Znalazłem level, jest stworzony przez autora Pitol XD. Aczkolwiek na YouTubie ma inny nick, ale o tym dowiecie się później. No i co? No i zaczynamy. Wybiorę sobie mojego ulubionego ziomka. I witaj vuppo w mapce Zombie Escape. Nie za bardzo umiem robić mapki, więc nie będę ona nie wiem jaka epicka, ale to nieważne, mam nadzieję, że będzie się dobrze bawił. Tak, zupełnie masz rację i zgadzam się z tobą. Nie musi być dobra, wow. Najważniejsze, żebym się świetnie przy niej bawił i żebyś ty się bawił, tworząc ją, także dzięki ci bardzo, a tutaj lecimy do miasta Brain. Okej, no mózg. Horda, zniszcz ją. Brain. Ale ja nie będę niszczył, ja przeskoczę, okej? I kolejny jump.
Nie, jeszcze raz. Chciałem przeczytać, co tam było napisane. Okej. Jumpuj, dobra, przejechałeś. Nie, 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 rozpędzaj się tak, kolego, przecież musisz tu się zatrzymać. Dobra, jeden, jeden. Okej, cofnę się i teraz po dół przyjedę. Wow. Cicho, może wyjdę z tego. Cicho. Nie, niekoniecznie. No jeszcze raz lecimy. Nie, no ja muszę przejść pierwszą mapkę od widza, więc nie ma bata, że jej nie przejdę przecież. Dobra, stój, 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 stój. Czemu on się nie chce cofać? A jeszcze raz. Aha, dobra, bo ja nie ten wciskałem przycisk. Ja myślałem, że strzałka w lewo to będzie cofanie, no bo tak by logika namawiała, aczkolwiek nie jest tak. Dobra, to teraz może już mi się uda. Aj, prawie, no co jest? A może przeskoczę, zahaczę i od razu znowu jumpnę. A zobaczymy, no może się uda. Dobra, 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 dobra. O nie, więcej pułapek, muszę uważać. O, szkło, szkło. Uuu, to bolało, no bolało. Jedzenie, tu byli ludzie, do wszystkich jedźcie na północ miasta, tam jest ekipa ratunkowa. Zaraz pojadę tam, tylko muszę jeszcze raz tu przejść, bo no niestety się nie udało, ale teraz mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Dobra, jumpujemy. Pięknie. Okej, no troszkę się rozkwasiłem, ale żyję. Tam jest, czekamy, to moja szansa, mogę uciec. Nadchodzą. Nie, zombie mi nic nie... Uwaga, jest, jest, jest! Victory! Przesunę to, osiągnąłem limit, przepraszam. Mam nadzieję, że się podoba mój kanał YouTube Gameplay Świstak, tak, wbijajcie do niego. Pozdrawiam, vuppo, tak się domyślam, jesteś świetny, tak, dzięki bardzo serdecznie za tą <laughs> mapkę, była naprawdę fajna i jak widzisz, sprawiła mi trochę trudności, a ja takie lubię, więc także co, no bierzcie przykład z kolegi Świstaka i twórzcie mapki i podsyłajcie, będę naprawdę wdzięczny i obiecuję, że je przejdę. Tymczasem daję ci ocenę no, piąteczkę, jest już główna 3,5. I co, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, będzie ich więcej, bo gra jest naprawdę taka fajna na rozluźnienie i oderwanie się od rzeczywistości. I tyle. Jeżeli się spodobało, to zostawcie łapkę, a jeżeli oglądacie mnie po raz pierwszy, to zostawcie również suba, aby być na bieżąco. Dzięki za oglądanie i cześć!